Dzień dobry, my już po śniadaniu i wyszykowani, znaczy ja jeszcze fryzura, tak nigdzie nie idę, oczywiście. <laughs> Także jeszcze tylko włosy i słuchajcie, jest sytuacja taka, że czekamy teraz godzinę i za godzinę wyjeżdżamy po odbiór nowego sprzętu do naszego domu. Słuchajcie, dajcie znać, czy Was też tak cieszą rzeczy takie domowego użytku, <laughs> bo mnie bardzo. Słuchajcie, co kupiliśmy, to o, włosy, wszędzie włosy. To kupiliśmy elektryczną suszarkę do ubrań. Taką na prąd, która się nagrzewa i bardzo szybko suszy ubrania, bo z racji tego, jaka jest pogoda, jaka jest pora roku i jaka jest tutaj wilgoć w mieszkaniu i w ogóle w tym kraju, to ubranie nam schnie po prostu z 4 dni. Więc stwierdziłam, że no, musimy coś takiego mieć. Patrzyłam po internecie, po stronach sklepów i tak dalej, i po sklepach. To powiem Wam, że ceny są takie nie za bardzo, nie za bardzo, a mi bardzo zależało na takiej suszarce, wiecie, takiej prostej plus ze skrzydłami. I te są właśnie już drogie. No, a słuchajcie, znalazłam na Marketplace. Dzisiaj od samego rana siedziałam na Facebooku na Marketplace i patrzyłam, co tam ludzie sprzedają. I dwie mi uciekły, bo napisałam, ale już były sprzedane. I znalazłam trzecią. I napisałam do tej pani o trzecią w atrakcyjnej dość cenie. Napisałam do tej pani o trzecią, powiedziała, że tak, że jest dostępna, także umówiliśmy się na godzinę drugą, a jest godzina pół do pierwszej. Jest godzina wpół do pierwszej, umówiliśmy się na drugą, że przyjedziemy ją odebrać, a mamy tam 20 minut samochodem, więc jakoś tak trochę wcześniej wyjedziemy, bo Łukasz mówi, że jakieś tam korki pokazuje. No, także troszkę wcześniej. I tak, i cieszę się normalnie, słuchajcie, z ciepłej suszarki. <laughs> Ja mówię, że mi nie jest potrzebna do szczęścia, słuchajcie, torebka Louis Vuitton, mi jest potrzebna do szczęścia ciepła suszarka. <laughs> No, także dzisiaj będę prać, mamy cały kosz prania, dlatego też nie robiłam, bo mówię, no kurde, chciałabym popatrzeć, poszukać. Patrzyłam też na Gumtree, ale nie wiem, no jak mi pokazywało, to była taka lokalizacja, że po prostu trzeba by było jechać 30 albo 40 mil po tą suszarkę. No to już się mija z celem, bo już, słuchajcie, co z tego, że na przykład suszarka za 20 funtów, jak na paliwo trzeba będzie wydać tam i z powrotem. No nie będziemy godzinę gdzieś jechać po suszarkę, no bez jaj znowu, nie? <laughs> Także cieszę się, że to nam się udało, więc kupujemy to. I jeszcze drugi zakup, jaki nas czeka. Też bardzo chcemy to kupić i potrzebne jest to nam tutaj bardzo. To dehumidifier, nie wiem, to jest taka angielska nazwa, że to jest jakiś dramat. To jest pochłaniacz wilgoci. I to też wczoraj rozmawiałam z klientką, ona ma właśnie taki duży, stary, ale mówi, że wzięła właśnie z drugiej ręki, wzięła od kogoś, odkupiła, czy nawet za darmo ktoś dał, bo był bardzo stary, ale że poleca mi to strasznie i poleca mi właśnie nie kupować, bo tego już ceny są tak wybite w kosmos, że po prostu jest to bardzo drogie.
A my tutaj mamy bardzo duże to pomieszczenie i wysokie to pomieszczenie, więc potrzebujemy dużego, nie jakiegoś małego za, nie wiem, 40-50 funtów, tylko naprawdę takiego sporego tego pochłaniacza, który da radę ściągnąć jakby bardzo dużo wilgoci z dużego pomieszczenia i ma duży ten pojemnik na wodę. Taki myślimy, nie wiem, z 15 litrów najlepiej. No i ceny są zaporowe, <laughs> totalnie. Więc też patrzyliśmy dzisiaj na tym Marketplace właśnie, czy tam na Gumtree, czy na Shpocket, Szpok. Też Łukasz patrzył, ale słuchajcie, na razie póki co nic nie znaleźliśmy, bo albo są małe, albo no tak, no zazwyczaj są za małe, po prostu zazwyczaj są za małe, albo są bardzo, bardzo stare, no to też takiego bardzo starego nie chcemy, a ta klientka mi właśnie doradziła, żeby nie inwestować na razie w taki, wiecie, sklepowy, nowy i tak dalej, bo nie wiadomo, i ona ma rację, bo nie wiadomo, jaki rozmiar nam tu starczy, wiecie, może się okazać, że kupimy ten 15-litrowy, a tak naprawdę on tu i tak nie za bardzo coś da, więc trzeba by jakiś inny, większy, albo lepszy, albo mocniejszy, albo coś takiego. Więc jakiś na próbę chcielibyśmy znaleźć, no ale to jeszcze zobaczymy, jeszcze będziemy patrzeć, szukać, rozglądać się. Dzisiaj bardzo chciałam tą suszarkę, naprawdę bardzo chciałam tą suszarkę, bo też wczoraj rozmawiałam o tym właśnie z klientką, o tej suszarce, bo ona taką ma i pytałam, gdzie kupiła. Ona ma trochę inną, ona ma taką krzyżową. No i ona mówi właśnie, że też bardzo poleca, bo pranie jej schło tak samo z 3 dni w jej domu, a jak kupiła tą suszarkę, to po prostu schnie jej to w dzień, w pół dnia, zależy ile tego prania tam nawali na tą suszarkę, wiadomo. No, także tak, także jedziemy odebrać, fajnie, pokażę Wam później, jak to wygląda. I co? Aha, i jeszcze bym chciała potem z powrotem zajechać, nie wiem, może do Lidla nie, bo myślałam o tych patyczkach, ale w sumie jak teraz już wydamy kasę na tą suszarkę, to może te patyczki sobie od... Te, wiecie, te takie patyki świąteczne, co pokazywałam we vlogu, takie z lampkami za dychę. Ale może na razie je sobie daruję, a bardziej bym chciała pojechać do, słuchajcie, do tego, Jezu, jak to się nazywa? Do Szmateksu. <laughs> Do Charitka, do Charity Shopu, czyli do tego sklepu, gdzie mają rzeczy używane i ubrania używane. Chciałabym sobie kupić jakieś sweterki takie na co dzień po domu i nie zależy mi absolutnie właśnie na nowych, tylko właśnie w tym charitku używanym. A mam taki jeden sprawdzony, gdzie są bardzo ładne rzeczy, bardzo zadbane rzeczy, w ogóle nie wygląda, że są używane, a są tanie. A że po domu to właśnie tak myślę sobie, żebym kupiła właśnie w second handzie. No, także tak. Moje brwi, słuchajcie, jeśli chodzi o to, co Wam pokazywałam, Kabrał, bardzo ładnie się zmywają tołpą. Zmyły się od razu bez problemu. Natomiast jak je dotykam, tak o, cały czas, wiecie, przecieram, dotykam, nic nie schodzą, nie ścierają się, także super sprawa. Ale tak jak mówię, jeżeli uważacie, że są krzywo narysowane, czy coś jest z nimi nie tak, tutaj też ta widzę, że wygląda na mocniejszą, ale też mam światło tak dziwnie. To możliwe, bo jeszcze się cały czas uczę tego pędzelka. Dobra, czekamy i jedziemy i tak, i odezwę się do Was, jak już będziemy ją mieć. Jedziemy po suszarkę, słuchajcie, jedziemy, mamy ile? 22 minuty. Żeby dojechać na 13:51 będziemy. Także powiedzieliśmy, że będziemy o 14, więc jest okej. Mamy, jedzie już z nami, <laughs> także super. O Jezu, trzęsie, bo dziury tu takie, że masakra, ale powiem Wam, Super miejscowość, to jest pod Barnsley i powiem, tak Barnsley, pod Barnsley, no. Powiem wam, że super, normalnie tak, nie wiem, wiejsko, ale nie?
No tak, mało miasteczko.
Tak, tak, mało miasteczko, takie domki, same domki praktycznie, uliczki, cicho, spokojnie, każdy ma gdzie zaparkować, no super, bardzo mi się tu podoba, nie?
Też mi się podoba, no.
Bardzo. Centrum, chyba przyjeżdżaliśmy przez centrum, bo były ozdobione latarnie, to już takimi świątecznymi lampkami, chyba centrum. No to B&M, Cooperative i co tam jeszcze było? Nie wiem, no, chyba nic więcej.
Nie kojarzę.
No, także naprawdę małe centrum i...
Niewiele tam było.
No, ale fajnie, fajnie, tylko koniecznie trzeba tu mieć na pewno samochód, bo ja sobie nie wyobrażam. Patrz, jak od niej teraz, gdzie na autobus, ani przystanku, ani nic, no, no.
<laughs> Ale budować trzeba trochę, no rzeczywiście.
Także koniecznie na pewno z samochodem w takich miejscach, ale super, bardzo mi się tu podoba, bardzo. No, dobra, jedziemy, suszarka jest. O Jezu, ale zapachniłeś tym płynem. No, a my jedziemy teraz jeszcze tylko do tego lumpeksu, czyli charity shopu.
Sorry, straszne, straszne dziury.
Ja sobie zobaczę na te jakieś sweterki, bo tam mówię wam, są po 1,5 funta, po 2 funty. Także jak po domu to super.
Czemu my tędy jedziemy?
O, jest przystanek. Dobra, jedziemy.
Bierzemy ich?
<laughs> Ja już patrzę się na mnie. <laughs> Kosmite. Dobra. No, mogliśmy wziąć takich trzech dziadków, a gdzie by usiedli? Nie ma, suszarka siedzi.
Czwórka, jedno musiałoby zostać.
<laughs> Papier, kamień, nożyczki.
Albo do bagola. No, kto papier, kamień, nożyce, kto do bagola.
<laughs> Dobra. Tak, to do bagola, no trudno. Dobra, jedziemy i tak, i odezwę się już chyba z domu. Wróciliśmy do domu, zaraz wam pokażę, zresztą tam z tyłu widzicie, stoi suszarka rozłożona, sprawdziliśmy, działa. Zaraz wam pokażę, a najpierw sam chciałam pokazać, bo muszę to wrzucić od razu do prania. Myślałam, że zrobię osobny haul, ale nie zrobię, bo są to tylko 3 sweterki. To, co kupiłam w tym, brakowało mi słowa lumpeks <laughs> w poprzednim nagraniu. To, co kupiłam, czyli charity shop tutaj i to jest, zawsze to było napisane właśnie jaki, ale dobra. Już teraz nie wiem, extra care. A, dla starszych osób idą pieniądze. Z tego, co kupiłam, idą pieniądze tylko i wyłącznie dla starszych osób. Ta pani, co tam pracuje, pracuje tam za darmo. I pierwsze, co sobie wybrałam, to taki sweterek szary z marki George. On jest rozmiar 12, także on jest dość duży. Ale powiem wam, że o to mi chodziło właśnie, żeby on taki większy był. Taki najzwyklejszy szary z takimi plecami. To on ma dokładnie takie same plecy jak ten mój, w którym byłam rano. No, ale taki o, szaraczek fajny na co dzień będzie subcio. <laughs> Drugi na co dzień, bo kupiłam dwa na co dzień i jeden taki powiedzmy wyjściowy. Drugi na co dzień to poszalałam, słuchajcie, z kolorem. To jest Primark. Aha, powiedziałam wam, ile tamten kosztował? Chyba nie. Funt 99. Tak. A drugi to jest Primark, rozmiar też 12, 14, 40, 42, ale nie wydaje mi się.
I też funt 99, słuchajcie, w takim miętowym kolorze. Też zwykły, ale gruby i duży. No na mnie będzie trochę duży. Taki miętowy kolor, no po prostu oszalałam. Jak zobaczyłam ten kolor, mówię, no nie, biorę, biorę. Także to i trzecia rzecz to jest sweterek, który myślę, że może bym ubrała na Wigilię. No jeszcze zobaczymy, jak to tam będą wyglądały te nasze outfity wszystkich. <laughs> Trzeba się dogadać, czy idziemy pod krawatem, czy nie. No, ale jak nie pod krawatem, to taki sweterek myślę jak najbardziej. To jest firma Nutmeg, nie wiem, nie znam, rozmiar 8-10, czyli mój. I to była rzecz najdroższa, bo kosztowało 12,99. I to jest taka narzutka, tak jak o, widzicie. Taka dość długa, powiem wam, że ona mi jest tak do... Nawet nie do połowy uda, ale pupę zakrywa, bo to sprawdziłam nawet w tym sklepie. I ona ma tutaj taką srebrną nitkę, bo to nie jest brokat, tylko to jest srebrna nitka. Nie wiem, czy będzie teraz widać przy tym świetle kamery, ale chyba tak. O. Te kwiaty są w taką właśnie srebrną niteczkę. No bardzo mi się to spodobało. I te rękawy też nie są długie, tylko są takie nawet nie 3/4, tylko trochę krótsze. W sumie wiecie co, ja sobie to przymierzę, czy to będzie w ogóle pasowało na mnie, bo tak się nagadam, nagadam, a potem się okaże, że nie wejdę w to.
Powiedziałeś, że to kosztowało 12,99.
Tak?
No.
2,99, 12 powiedziałam?
9.
2,99, no fajne, bardzo mi się podoba. Podoba Ci się? Ładne, nie? I ta niteczka, i te kwiaty takie ładne są, i takie niebabcine jakieś ten. I ta niteczka tak bardzo ładnie się mieni, bardzo fajny to daje efekt. Takiego niezwykłego sweterka. I biały t-shirt pod to na przykład. I super sprawa, wydaje mi się. Także tak, takie trzy łupy. Cieszę się, że mam dwa swetry na co dzień, a ten wzięłam. Ja już go wcześniej widziałam. Pamiętasz, Łukasz, jak byliśmy w tym czaritku, to ci mówiłam, że może bym go wzięła, ale nie wzięłam. No to czekał na mnie. Wzięłam teraz. <laughs> 2,99, nie 12, bo Łukasz mówi, że powiedziałam 12. <laughs> No tak. No. Dobra, idę wrzucać pranie i później pokażę Wam tą suszarkę naszą. I tak wygląda ta suszarka, słuchajcie, o tym mówiłam. Ona, jak widzicie, ma kabelek, ma tutaj włącznik. Tu się włącza, wyłącza, ona jest odłączona teraz, bo jeszcze nic nie suszymy. I słuchajcie, wszystkie te żeberka się nagrzewają i są po prostu ciepłe. Można złożyć tak jak normalną suszarkę ze skrzydełkami. Na tym mi najbardziej zależało, bo tutaj robią te suszarki takie pionowe i one są tak beznadziejne, <laughs> że to jest w ogóle dramat. I normalnie marzyłam o normalnej takiej dużej, żeby sobie kupić, a kupiłam sobie nie dość, że taką dużą, to jeszcze mogę ją nagrzeć. Właśnie w takie miesiące, jak jest zimno i tak, i wilgotno, no. Bo w lecie wiadomo, mogę na niej normalnie suszyć, a nie muszę jej podłączać. Także super sprawa, jest bardzo zgrabna, wcale nie zajmuje dużo miejsca. Świetna, świetna, świetna. I przyszłam się z wami pożegnać już z łazienki.
Słuchajcie, jeśli chodzi o suszarkę, to jest mega. Jest mega, bo po 3 godzinach już niektóre rzeczy są suche, takie jak t-shirty, no oczywiście bielizna, skarpetki, no to wiadomo, bo są jakby najbliżej tej rurki, ale <laughs> po prostu jestem w szoku. Jestem w szoku. I jeszcze co wam chciałam o niej powiedzieć, to tak, <clears throat> po pierwsze, wzięliśmy od tej pani, bo wiedzieliśmy, że ona jest nowa, bo miała napisane, że używała ją dosłownie 2 razy. I słuchajcie, faktycznie, jak zobaczyłam ją i sprawdziłam, to rzeczywiście ona nie ma żadnych oznak użytkowania, żadnych zatarć, żadnych, wiecie, jakichś tam obdarć, gdzieś tam jakichś zarysowań, kompletnie nic. Działa super, rozgrzewa się tak mocno, że jak chwycę ją teraz, wiecie, jedno to żeberko ręką, to po prostu parzy, także to jest ekstra. I co? Aha, i jeszcze jak taką suszarkę się używa, to słuchajcie, jakby żeby jak najszybciej wysuszyć to pranie, to trzeba tą całą suszarkę nakryć jakimś prześcieradłem najlepiej, albo są specjalne pokrowce do kupienia. Także tak, nakryć to trzeba koniecznie, bo wtedy jest po prostu szybciej, no bo wiadomo, tam gdzie jest rurka, gdzie styka się ubranie z rurką, no to wyschnie od razu. A ta część, która wisi, no to potrzebuje jakby pod tym prześcieradłem takiej cyrkulacji tego ciepła. I już sprawdziłam, czy czasami się to tam, wiecie, nie kisi w tym cieple i nie będzie czuć wilgocią tych ubrań, to absolutnie nie. Pachnie przepięknie płynem, proszkiem, no po prostu cudo, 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 polecam Wam serdecznie. I jeszcze ta suszarka, którą my mamy, słuchajcie, ona pobiera bardzo mało prądu, bo jest to pomiędzy 2 a 4 pensy za godzinę. Także to jest w ogóle praktycznie nic. Te takie krzyżowe, co są na krzyż, mają te żeberka, one pobierają, ta klientka mówiła, że producent mówi, że 6 pensów na godzinę, także one troszkę drożej, ale jakby używanie, jeżeli się zastanawiacie, czy nie będzie Wam to dużo prądu ciągnęło, to absolutnie nie, no bo 4 pensy, 2-4 pensy na godzinę, no to to jest praktycznie nic, jak tak szybko to pranie schnie, także to też jest super. I ja już idę się wykąpać, jest jakoś 8:30. Łukasz troszkę pospał i troszkę śpi dalej, bo niestety, ale źle się czuje i wygląda na to, że w bardzo kosmicznym tempie złapało go przeziębienie i będzie chory, więc wypił już polopirynę, zjadł, zrobiłam mu kolację, no i niech odpoczywa, niech śpi, żeby się wyleczył. On ma jeszcze 2 dni wolnego, także mam nadzieję, że go to puści. Bo wiecie, no choroba niestety, no nie za dobrze się chodzi do pracy chorym, wiadomo. Dobra, ja uciekam się kąpać i zmontować dla Was tego vloga. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już w następnym. Pa!